Cześć wszystkim! Dziś będzie krótko. Chciałem tylko zapowiedzieć, co czeka Was na Skunksie w najbliższą sobotę i niedzielę. Ja nazywam się Kuba Potocki i lubię napisać mieczem. Ale zanim przejdziemy do Śkunksa, jedną rzecz chciałem wspomnieć, jako że to i tak jest podsumowanie minionego tygodnia, to chciałem nadmienić, że miałem w planie nagrać Wam kolejny mikrotrening, tym razem obronę przy pomocy ciosu mistrzowskiego Krumphau, ale dzisiaj przegoniła nas burza, więc niestety będziemy musieli sobie to odłożyć w czasie. Śkunks rozpocznie się w najbliższą sobotę, dwudziestego piątego maja o godzinie dziesiątej. Rejestracja uczestników jest chyba od dziewiątej, ale pierwsze warsztaty są zaplanowane na godzinę dziesiątą i będą trwać bodajże do godziny czternastej. Na pierwszy ogień pójdzie kontynuacja zeszłorocznego warsztatu, który prowadził Andrzej Ciemniak, dotyczącego y, ciosu mistrzowskiego Cwerhau. Jako że trenuję z Andrzejem już od kilku miesięcy, no to spodziewajcie się więcej odrąbywania głów. Będzie fajnie. Gwarantuję, że Andrzej robi konkretną robotę. Zresztą obejrzyjcie sobie y, pierwszą część warsztatu, to kontynuacja będzie jeszcze lepsza. Drugi warsztat będzie prowadzony przez Antka Olbrychskiego i będzie dotyczył szabli. Nie znam szczegółów, ale na pewno też będzie ciekawie. Dla ciekawskich e, tylko potwierdzę, że tak, to jest ten Antek Olbrychski z tych Olbrychskich, czyli wnuczek Daniela Olbrychskiego. Więc jakby nie było, szable mają we krwi w rodzinie. Kolejnym punktem programu będzie Golem Wars i jest to turniej drużynowy w konwencji Blos. Nie wiem za bardzo, na czym będzie polegał, ale to domyślam się, że jest niespodzianka. On rozpocznie się o piętnastej trzydzieści, a zaraz po nim przejdziemy do programu, który prócz warsztatów chyba najbardziej mnie interesuje, mianowicie do turnieju form. Turniej form polega na tym, że para zawodników prezentuje szereg technik, którzy wybierają sobie z dosyć bogatej puli, która jest dostępna w regulaminie. I tutaj jakby komisja decyduje o tym, kto, czyja interpretacja technik i wykonanie również jest najbardziej poprawna, najbardziej doskonała technicznie. Wiadomo, że interpretacji może być wiele, natomiast jakby sposób ich wykonania może się różnić diametralnie, mimo że bazujemy na tej samej interpretacji, więc to jest jedno z kryteriów tego, ile punktów przydziela się danej parze. No ale To będę chciał y, nagrać od początku do końca, bo chyba tylko raz miałem okazję na żywo oglądać taki turniej form przy okazji W trzy, już nie pamiętam nawet w którym roku, i to, ten pomysł jakby dopiero raczkował. Chciałbym teraz zobaczyć, na jakim etapie ym, jesteśmy obecnie i jak poszczególni uczestnicy, uczestnicy podchodzą e, do tematu. Ostatnim punktem programu o godzinie osiemnastej jest tak zwany ryneczek wiedzy oraz wolne sparingi. To jest taki luźny czas, kiedy uczestnicy mają te półtorej godziny na luźną wymianę doświadczeń, czyli jakby jest to takie, taki powrót do korzeni Skunksa, który pierwotnie, gdy powstawał, miał zakładać, że środowisko D S W się zbiera w Rybniku, no i ogólnie w luźnej atmosferze można wymieniać się swoimi interpretacjami, doświadczeniami, testować różne rzeczy z osobami, które wcześniej jakby nie miały styczności z tym, co robi się w konk-, w poszczególnych grupach treningowych. Natomiast w niedzielę drugiego dnia zaczynamy o dziesiątej od turnieju cięcia i jeżeli ktoś z Was lubi widzieć, jak ostra broń, y, działa na pseudożywym przeciwniku, a w zasadzie w ogóle nieżywym, nieanimowanym, bowiem są to, e, tuby, mm, kartonowe, które przecina się, e, są chyba w trzech przebiegach przy użyciu trzech, trzech różnych rodzajów broni, e, ale również się pcha, bo jednym z rodzajów broni jest włócznia. E, jeżeli to Was rajcuje, no to, to warto to zobaczyć. Następnie będzie Fechtschule i to będzie taki główny niedzielny punkt programu, bo Fechtschule chyba na, na Fechtschule jest, są, jest przewidziane trzy godziny. Jest to po prostu pewna ceremonia, w której zawodnicy w pewnym sensie na luzie walczą ze sobą, na zasadach trochę innych niż turniejowe, ale o tym wszystkim możecie sobie, y, poczytać w regulaminie Skunksa. No a na końcu jest zakończenie imprezy chyba w okolicach godziny szesnastej albo szesnastej trzydzieści. Ym, I niestety, no tak Skunks się skończy w niedzielę i będzie trzeba czekać kolejny rok do następnej edycji. Jeżeli chodzi o Skunksa, to by było wszystko. E, ja, tak jak mówiłem tydzień temu, będę tylko niestety w sobotę, e, ale za to przez cały dzień, e, planuję się zwinąć nie wcześniej niż o osiemnastej, chociaż z doświadczenia wiem, że, em, niektóre części programu lubią się przesuwać w czasie, więc prawdopodobnie do dwudziestej będę siedział na sali z aparatem i nagrywał wszystko, co się będzie dało. Em, Jeśli ktoś z Was wybiera się na Skunksa, możecie w komentarzu dać znać, że będziecie, to gdzieś tam na sali będzie mnie można dorwać i, i pogadać sobie na luzie w wolnych chwilach e, między poszczególnymi punktami programu. To wszystko. Po Skunksie spodziewajcie się powrotu do recenzji, a materiały z imprezy, które w sobotę będę nagrywał, opublikuję na raty. Prawdopodobnie część rzeczy pojawi się w wakacje, a reszta w, w sezonie jesienno-zimowym. Nie zapominajcie też subskrybować mojego kanału, wpadać na Face'a, Instagrama. A, swoją drogą, jak już, jak już jesteśmy przy mediach społecznościowych, powiedzcie mi, czy ktoś z Was używa Discorda podczas, nie wiem, grania w gry czy, czy do innych rzeczy, bo jeżeli tak, to nie wykluczam uruchomienia takiego swojego kanału na Discordzie, gdzie cyklicznie co jakiś czas y, będzie można sobie ze mną po prostu porozmawiać na luzie. Nie tylko o szermierce, nie tylko o D S W, ale i o, na, na, na różne tematy. Wiem, że... Mm, znaczy wiem, że mam już całą listę pytań, które mi zadajecie i można by w zasadzie kilka odcinków faku nagrać na ten temat, ale część z Was jeszcze nie doczekała się odpowiedzi i być może na Discordzie będzie można uzyskać te odpowiedzi wcześniej niż czekać na y, kolejny odcinek faku. No, to chyba wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia na Skunksie, mam nadzieję. Na razie.